Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Golf With Your Friends. Ekipa się trochę rozrosła od ostatniego golfika, ze mną Coolphone, Czarna, Koza,
Me.
Simba
Nie jestem.
i Szklany. Dobra, startujemy z tym cyrkiem. Nagrałem po raz czwarty.
Łe.
Co tu się dzieje?
Jak teraz ktoś nie trafi dołka w pierwszym strzale, po tylu podejściach,
Ja nie.
Nie.
to ja, to ja w siebie zwątpię. Bo ja pewnie nie...
Ja przepraszam na swoje usprawiedliwienie.
Nie tylko ty. Bo ja wtedy też trafiłem
Kul...
Ja dawno nie grałem tej mapy.
na jeden strzał.
No ja też jej dawno nie widziałem. Fajna mapa. Skąd tę mapę wcisnęli? Jakaś nowa, jakaś,
O, będzie za dwoma.
Niech zgadnę.
jakaś, jakaś nowa mapa. Nie widziałem jej jeszcze.
Kurde,
Tak jest. Tak się ro robi.
Przez ostatnie pięć, przez ostatnie pięć minut.
Szlak!
raz.
A, a było tak ładnie w poprzednim tym, że trafiłem za pierwszym razem.
Puknij ktoś, puknij ktoś.
O, koza za pierwszym.
O, o, Coolphone, Coolphone, Coolphone.
Kla klask,
Kurde.
Aaaa.
klask.
<laughs>
Za trzeci.
O.
Mam czas.
Kurwa, ja, ja wiem, że ty...
Ja też.
Coolphone, pamiętaj, że masz coś takiego jak skok.
Po co?
Ej.
Też.
Lisica pierdzielnie to na orbitę. A nie, dobrze trafiła.
Molek, co tu się dzieje? Tak, rama roju w trzech. O.
Tylko ja w jednym?
Tak, w poprzednim byłem ja.
Halo, bo panie bomba, proszę. Halo.
Aj za...
Nie, czemu, po co? O, nie, dobra.
A mógłbym mieć w jednym. O!
O, dziękuję, Coolphone.
No nie! Simba, weź mnie tak delikatnie.
Szlak
O.
Wypierdol go na orbit!
teraz.
Simba walic!
No nie, ktoś mnie popchnął, ja prawie w jednym.
Chyba w ogóle baloniki puszcza.
Simba.
Prawie.
Trzech.
Kurde, w czterech.
O nie. Give me the rakieta. Leć, piłeczko, leć.
O nie, to było to.
O, i ciul. I się wyrakietowałem.
W dwóch.
No nie wiem.
<laughs>
W jednym.
No ja za daleko poleciałem.
Peter. Czemu mnie, co mnie tak pizdło?
A gdzie ty, do, do którego dołka ty chciałeś lecieć?
Nie wiem, coś się pisno.
Serio?
Bywa.
Dobra.
Pamiętaj, Koza, nie nagrywamy odcinka do ciebie.
Mu- Muffinka.
Wojtek, kurde, jest po dwudziestej drugiej nagrywam, więc dobra, przejść.
No i
Jasne, co się dzieje?
Znaczy się... Dobrze ci idzie.
O, tego to ja nie widziałem.
O, do tego momentu już nie zdążyliśmy dojść.
Dobra, teraz zaczyna się kombinowanie. Hop, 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 hop.
Pierdziele, kurde.
Jebnąć do dziury.
kuźwa spali.
Calling one.
Dziękuję.
Co?
We czterech, a mogłem mieć to w dwóch.
We trzech.
We dwóch.
We dwóch.
Mogłem mieć to w dwóch, ale... O nie, Coolphone, jak tak wolno?
Nie mogłeś.
Nie wolno.
Nie, szybko.
No ja, serio? Znowu gdzieś trzeba kuźwa na orbitę wylatywać?
Aj, za mocno.
Mhm. Kuźwa.
Teraz za słabo.
Też pobita.
W dwóch. Kuźwa.
Koza suń dupę. O.
Czego ja się odbiłem?
Od tego.
Naprawdę jestem dobry.
Kurde, za słabo.
To trzeba piznąć tu w cały, z całej mocy pod tą rampę. A to fajnie wyrzuca.
We trzech. Bo do trzech to mam za darmo. Jak to było?
Dwa.
No kuźwa nie.
A bo tam wiatr wieje!
No bo tam wiatr wiuwa i zwiewa.
Co dopiero teraz go zauważyłem. Co mnie tak kuźwa znosi dziwnie, nie?
No
To
Simbę też chyba
właśnie.
mnie tak...
zniosło.
Kto mnie tak kurde naparza całe każdym razem? Przecież nie ma nikogo za mną! A tu ten wiatr. Najgorszy jest wiatr, tak.
Bo jak jest zimno, ale jest, nie ma wiatru, to jest ciepło.
Simba, co ty próbujesz odwalić?
Co?
Chce mnie pobić, no już mnie pobił.
O, widzę, <clears throat> Simba walczy.
Tu delikatnie na górę wlecieć i się...
O kurde, czarna gdzie wyleciała?
Simba...
O ile?
Na ilu jest ustawione?
Zaraz mnie...
dwanaście.
To nie do dwunastu. Standardowo. I będę miał, i, i będę miał dwanaście.
Jak ter- teoretycznie dałbyś radę trafić.
Ja też.
Teoretycznie. Nie w tą stronę.
Ale to nie w tę stronę.
Mogłeś, mogłeś też spró- spróbować.
Ale to skiepsi przez ten cholerny wiatr teraz, strasznie.
Dobrze, dobrze,
Simba i
Nie
dobrze.
czarna, nie mam się co martwić.
jestem ostatnia.
O nie, znowu trzeba będzie...
Ui!
Halo, nie leć, odbij się.
Wypróbujesz w jednym? W sensie na, na raz? Stój, stój.
Halo, ta piłka jest jakaś niekontrolowalna. Eh, eh.
No czemu się tu odbiłem?
Serio.
Tam nie ma tekstur! Tekstury są za siedem pikseli! Ech, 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 ech.
Ekstra. Turlałem się.
Cześć.
Dzień dobry. Dobra, powiedzmy, że to...
O. Powiedzmy, że jest.
No kto mnie tutaj pacnął?
Wszyscy domniemam, że już w dziurach siedzą.
Nej.
Ech.
Mm.
A.
<laughs> Koza widzę zwiedza. Kurwa, co tak z tą górką się dzieje? Halo.
No dobra, bo pół minuty zostało.
Kurde, co jest? Out of strokes byli.
Nienawidzę tej gry. O, siema, Lisica, co tam, co tam słychać u ciebie?
Siema. A bardzo dobrze.
Aha, widzę, że nie tylko ja.
Na zdrowie.
Wleć do tej dziury. W końcu, no, dobra.
Dziewięciu, ale spalił.
W dwunastu.
Dwunastu.
Dwunasty.
W jedenastu.
Ja pierdzielę, nie, no i...
To ja się martwiłem, że kiepski wynik zrobiłem.
O, trzeci jestem. Dobra, git. I tak, tak trzymaj. Fik, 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 fik. Gdzie tu jest? E...
Okej. Dwa.
Uwaga, lisica, bo mogę cię przetrącić przez przypadek.
Proszę mi tam nie pukać, kobietę.
<laughs>
Sorry, ale to jest yy, mimowolny odruch.
To jest wojna.
No nie za mocno.
A, tam jest ta dziurka.
No co ty?
Dobrze, pukajcie się.
Boże, w pięciu.
Pięciu.
Czarna, co ty czekasz?
Koza czeka.
A, koza czeka na czarną.
A czarna na kozę. Czarna.
No chyba awka.
Nie, czarna w tym momencie mierzy idealnie i...
Nie, tro...
Ta linijka, linijka do monitora.
Za mocno. Zrobiła to, co wszyscy, za mocno.
<laughs>
Linijka do monitora i mierzy, tak?
Nie. Nie było mi przy monitorze nawet.
Kuźwa. Flashbacki z Wietnamu.
Noż ty cholerna bombo, ty.
Jest.
Flashbacki to ma Coolphone po ostatnim tygodniu.
Ale dobrze jest, póki co. <clears throat> Nie skacz, stój. Prr.
No Roju!
Dzięki, Koza!
Jelo, byki.
A we dwóch by, we trzech bym miał.
Halo, trzech.
Koza, koza, koza.
No nie, lewy mi nie zadziałał, ale chamstwo.
Co?
Koza, zrób to dla kobiety. Zrób, nie bądź taki.
Kogo wtrąciłem?
Nie wtrąciłeś mnie, przesunąłeś mnie.
Ale kogoś wbiłem chyba.
Nie.
Nie.
Nie. Ja wleciałem po prostu idealnie prze,
Wybiłem ścianę.
A, wleciałeś, okej.
przed tym jak...
Myślałem, że cię po prostu pacnąłem i wpadłeś przez to.
Nie.
Nie, a szkoda. Mogłem poczekać.
Ja wybiłem kozę z domka.
Leciałem idealnie prosto do dołka.
Aha, oj, to będzie.
Kuźwa, myślałam.
A, ten granat z Wormsów fajny, lubię go. Dobra, próba numer dwa. Co my tak pizdło?
Ole mnie wydupcyło!
Co my pizdło? Halo?
Aleluja cię pizło.
Czy to się uda, czy się nie uda?
O nie.
Ui, ale nie uda się.
Nie.
Kurde.
Simba, posunąłeś mnie.
Tu, tu już, tu już trzeba calculated i to dosłownie co do milimetra.
<laughs> No,
Dzięki.
Nie.
O, i dobra.
aleluja.
Na orbitę poleciałem.
Ja też.
Dobra, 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 dobra.
W ogóle ja po drodze zebrałem jetpacka.
O!
A tu jest gdzieś?
Nie, wleciałem na inną mapę.
Aha.
Gdzie był jetpack. I przeleciałem przez jetpacka.
Pięciu.
Cześć raz.
Siemano. Jesteś na linii strzału, tak bym cię chciał zainformować.
<laughs> Wiem. Dlatego staram się uciec. A kurde.
To trzeba chyba...
Szlak.
A to czy trochę już jesteś w dołku?
Halo, granat, czemuś mnie nie ciepnął tam, nie miotło mną. No i tak, i leć tam gdzieś w pizdu, najlepiej, o.
Tragedia.
Nie.
Tragedia.
Tragedia.
Ja muszę chyba z granata skorzystać.
Żeś zepsuł.
No leć granat, halo.
Coś się od niego odbić?
Simba wyrąbała na poprzednią mapę.
Po co jest skak- Po co żeś skakał?
Ta.
Dobre pytanie.
<laughs> Po co ty żeś skakał?
Ogólnie wywaliło mi na chwilę Discorda i mnie chyba nie było słychać.
No, chyba tak.
Się coś tak zrobiło.
Czas mi się skończył.
Tu poczekaj, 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 tu poczekaj. Aha, dobra.
Out of time.
To i tak już nic nie zmieni.
Tobie Kira też.
Jeszcze poleciał!
O!
I trochę moja
O,
Już wiem, dlaczego nie lubię tej mapy.
pozycja się... A tu się robi... Co tu się robi?
aż tam.
A. No! Jedziesz, jedziesz! Jedziesz!
No i szwak za nisko.
Za drugim.
Za nisko.
No to mi się akurat udało. Tu trzeba skakać, kuźwa, ile się da. O, Koza dobrze kombinuje.
No! Odbiłem się od kogoś.
Tak, tu trzeba z tej rampy, że tak powiem, skorzystać.
Nie, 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 nie.
Ale jak on popierdala. Sorry. <laughs>
Pięciu, jasny gwint!
Tragedia. Mi to idzie, to jest po prostu brak słów.
A. A nie, coś mi ostatnio Discord wie.
A to tylko tobie.
Wszystkim.
Ty. <laughs>
Dobra, tam jest ten.
No co? Ja biorę przykład z Młoci i biorę, robię jak najwięcej punktów.
Nie tu.
Gdzie to się... A tam! Boże.
Ej.
Kuźwa, nie, to nie, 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 nie było mądre.
Okej.
O nie, nie ma podkręcenia. Czemu nie ma podkręcenia?
Bo nie ma!
O, witam dziurkę. Akurat w tym momencie czarna wpadła.
Którą? <laughs>
Dobrze.
Dlatego się zapytam, którą?
<clears throat> O, koza jak zwykle na orbitę.
To jest koza sub suborbitalna.
Tak.
<laughs> Kurwa. Kurwa, w ośmiu.
Nie no, czekaj.
O, ko kozy biegają.
O. Baranek Sean.
<laughs>
Tam, tam.
Tu się leci.
A, te baranki będą robić kuku?
Tak.
O, żeż ty! To chyba nie ta mapa.
Stój! Kulo!
Uuu.
No nie.
To mnie aż wywaliło z baranka.
A w rurę trzeba się...
<laughs> Cześć, Coolphone.
No siema.
Za słabo. Ja wcale tego nie próbuję skupić.
O Boże.
No ja też próbowałem, ale stwierdziłem, <laughs> że to nie ma sensu.
Czekaj, bo ja na inną mapę poleciałem.
Baraneksio.
No Grzeszku!
Dobra, jest cztery.
Jaki wredny... Nic poń. Ale dobra, no.
Pięć na pierwszy strzał, to jest tragedia.
Dobra, lecę to normalnie.
W dziewięciu, ja pierdzielę, załamkę. <clears throat>
No nie no, serio? No to jest...
Aha, czyli...
Ty nie narzekaj ze swoich dziewięciu. Ja nawet nie wiem, ile będę mieć.
Ja, to, ja nie dolecę.
I dobrze.
Bo za dużo razy na starcie próbowałem.
Tragedia!
I polecam skorzystać z tej pochyłej rampy.
To już, to już chyba starość.
Uf.
O, lepiej niż koza.
Zu!
<laughs>
No ja za dużo razy na starcie próbowałem.
Ja też, też. Ja z pięć strzałów straciłem na starcie.
Ja z siedem.
No, no ja tak trochę więcej.
A, okej.
Ja trzy? Na starcie?
Ale jebnie.
Jest! Tylko ja to w czterech zrobiłem?
A i tak jestem na pierwszym?
Tak.
A.
Remis!
To Roju najlepiej dowalił na czterech. O kurwa, znowu latanie będzie trudno. Kurwa, trochę się przeliczyłem.
Ja też. Za późno
Też, bo mnie
<clears throat>
kliknąłem.
zlagowało.
Dobra.
Gdzie teraz?
Próba numer dwa. A czemu nie wziąłeś torbki? Halo? Co to ma być? Tekst have. O, tak dobrze.
Dobra, we trzech.
Fajnie. Plecaczka mi zabrakło.
Jak we trzech?
We trzech.
Jak?
No da radę zrobić we trzech.
Prosto. Prosto i musisz idealnie użyć boosta, żeby dolecieć na jednym booście.
A, bo tam jest...
Da się na dwóch, ale tego drugiego ciężko haczyć. Ba- dobrze, Roju, oby tak więcej, oby tak dalej.
Co mnie tam podbiło do góry?
Ui.
Ale chamstwo!
Ładnie tulami.
Siema.
Hej, Roju.
Ejo. W dziesięć. Jasny gwint.
Czemu mnie cofnęło? Jeszcze miałem boostera! No to czuję, że będzie out.
Coolphone, gdzie ty latasz?
Kiedy Coolphone gdzie lata? Gdzie ja latam?
To jest, to jest, to jest cheatowane wszystko.
No szkur.
Ja się zastanawiam, Liso, czemu ty z jednej platformy na drugą lecisz, a nie prosto do mety od razu.
E, bo, bo tak.
Bo ty powinieneś do mety lecieć, a nie na lewo do platformy kolejnej.
O kurwa, gdzieś ty wylądował.
Ja przeleciałem pod platformą.
Nie tutaj, czemu tu lecisz? Marnujesz tylko niepotrzebnie. <laughs> Wracasz się wręcz.
O, Coolphone, brawo.
Byś tu mógł trafić.
Wyląduj, wyląduj, Coolphone.
Spokojnie, odbijesz się stąd.
A.
Przewalę to.
Tragedia.
Powiem tak, bym się śmiał, gdyby Coolphone nie doleciał do dołka albo się od niego od...
<clears throat>
Tragedia.
No cóż, bywa.
dziesięć punktów.
Dobra, teraz ładnie celować.
Nie no, super, tuż koło rurki.
Dzięki.
No nie, jak mi auto biło.
Eee, odbiłem się od kogoś i wypadłem poza mapę.
Dzięki, Coolphone.
No! Simba, nie było cię tu, jak uderzałem!
<laughs> On się pojawia i znika.
Ui, ui.
Dobra, w pięciu.
Kurwa. No jest to zakres miliona? Kurwa. <clears throat>
Ja już, tylko patrzyłem, patrzyłem gdzie.
Sześciu.
Za słabo. Kuźwa.
Dwa, dwa strzały zmarnowałem. Trzy.
W siedmiu.
Coolphone też w siedmiu. Kiras nie powiem w ilu. Czarna w dziewięciu. Kiras w dziesięciu.
Chyba że się odbije jeszcze od kogo i wypadnie.
Hmm. Aha, czyli ja bym.
Da radę się.
To najgorszy.
No.
Ale nie ja mam sto osiem końcowego wyniku. <laughs>
No mówię, ja się bawię w młoteczkę i będę miał najwięcej.
No ty najsuper.
No właśnie, bo to najsuper jest. Naj, mieć najwięcej punktów to najsuper jest, no. Dzięki. <laughs>
Czemu ja tu po, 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 poleciałem? Gdzie tu nie trzeba? Halo?
Ja w końcu nawet nie wiem, gdzie trzeba lecieć.
O nie! Trzeba było mocniej.
Aha, super, pomyliłem drogę. Cieszę się.
O kurwa.
Aha.
Kurde no.
Za mocno też nie można. Świetnie.
No nie, właśnie o to chodzi, to jest ten problem.
To dobre zagranie.
I na orbitę.
To powiem tak, od...
Stój!
<clears throat>
Wykorzystanie beczki to... Wykorzystanie beczki było chyba dobrym pomysłem. No.
O, dzień dobry, Coolphone. W tą samą dziurkę.
No.
Kurde.
Co ja tobie tu mam zrobić?
Właśnie, właśnie Simba w tę beczkę tak uderzysz sprytnie, to cię fajnie wypierdzieli, tylko musisz dobrze trafić.
Full, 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 full.
Nie full, wystarczyłoby...
A.
A ja, ja dałam fulla i fajnie poszło.
Aha.
Super, przebiło mnie na...
Ja, ja...
Niżej.
Prze, przebiło mnie pod spód. <laughs> Byłem już na górze.
A mówiłem, użyj beczki. Mówiłem, użyj beczki. Uderzył beczkę pod dobrym kątem, to by ci wystrzeliło tak bardzo ładnie.
Pod tym kątem?
Nie wiem, ja nie widzę twojego kąta. Tak jak te kres, kropce, kropki są na beczce, to tam mniej więcej uderz.
O.
No prawie.
Super. Wywaliło mnie jeszcze dalej.
I tak byś, i tak byś nie dostrzelił, i tak byś nie dostrzelił. To była twoja ostatnia szansa.
No cóż, bywa i tak. Ajaj.
My się tu już na dwa punkty mierzymy.
O nie, latanie znowu.
Nie.
I pierwsza piłka w, na orbicie.
Czekaj, to się teraz niżej leciało, czy wyżej? Niżej.
Nie.
Aha, dobra.
A, my się musimy wrócić, Coolphone.
Hello? Gdzie to się... Gdzie jest to w ogóle?
Trzeba na drugą stronę lecieć.
Prawie.
Jest.
Ser.
Serio?
Hmm. Podoba mi się to,
Dalej?
Jak?
podoba mi się to, jak, jak ci koza idzie.
Serio?
Naprawdę mi się to, mega mi się to podoba. Jestem z tego powodu usatysfakcjonowany mocno.
Coolphone w ilu?
W Czech.
A.
Hugo. Byłem prawie w dziurce i przeturlałem się za daleko.
Bywa i tak.
A tobie Coolphone do mnie jedenastu brakuje. Też nie tak.
No. No to już zmęczenie, wiesz, starość i w ogóle wszystko, nie?
S K S, te sprawy.
Tak.
Odbił stamtąd.
Halo, co to, co tobie tak miota?
Się, czy tu się najpierw na górę, czy tu się najpierw na dół leci? Czy to obojętne gdzie?
No, to idę swoją drogą, pierdolę.
Na dół.
O nie.
Gdzie tu jest meta?
Dobre pytanie.
O Jezus, aż tam?
Aż tam.
No.
<clears throat>
Siedem. O Boże. <clears throat>
Już bo mi się skończył ten. Frikam.
Jetpack.
Ajajaj, nie tu. Właśnie nie jetpack, właśnie frikam, tu jest ten problem.
Kurde.
Bo, bo podglo-,
Ja właśnie zdążyłam obejrzeć, już zostałem trzy sekundy.
Aj, za słabo.
podglodowywuję.
Aj.
Aha, czyli nie będę najgorszy.
Psik.
Na zdrowie.
Dziękować.
Zasłużyłeś to trzy czwartych?
Aj.
Chwila.
Oj, co za niefart.
Mm.
Aj.
Troszkę więcej. A, psik! Kurde no.
O Jezu.
O nie!
Na szczęście.
Odbił mi od dołka!
Tak się kicha na kielicha.
Kurwa!
No jeszcze nie jadę do Krzyśka.
Jaki nie fart!
Coolphone, w ilu byłeś?
Co?
Sześciu.
Ja w dwunastu.
Aj, no, dogoni.
Jeszcze masz zapas, jeszcze masz sześć zapasu.
Kurde, nie zdążyłem!
Ja też nie zdążyłam.
Nie zdążyłem, a już strzelałem, a byłem przy tym dołku.
Nie do,
A, czyli...
Kurde, to było.
nadro- nie do nadrobienia.
Czyli ja prawie koksu byłem.
No, no fucking way.
Serio? <clears throat>
Piwa.
Chociaż... O, siema.
No, f- flashbacki z Wietnamu.
To wykorzystać dobrze.
No.
Dzięki. Kto mnie trzepnął?
Ja. To cię nie zauważyłam nawet.
Ale mi jebło. Dobra, i teraz tylko nie spierdzielić tego.
Cześć, czarna.
Cześć.
Stój, stój, kulka, stój. Stój, Mendo.
Stój! Kurde no!
Oj, za mocno. Zdecydowanie za mocno.
Ja jeszcze minami mnie to będę napierdalać. Gałgany.
No nie.
Jest.
Elo?
Jasny gwint, za mocno.
Sześciu.
Kuźwa. Tak, i jeszcze mnie wyjebało gdzieś na orbitę, super.
W siedmiu, no.
Też w sześciu. Więc jak Coolphone nie zrobiłeś w zeru, to...
No, musia, musiał być w dziesięciu. No, musiał być w dziesięciu, żebym zremisował. Czterech się udało.
Siedmiu.
Simba.
Ach.
Kto mnie wybił z dołka?
Za mocno.
Nikt, sam, sam się wybiłeś.
Jezu, naprawdę.
Tak. Jesteś sam jedyny, więc.
Bo jesteś sam.
You're alone.
Za mocno, cały czas za mocno.
Ty mówisz lżej.
On się tych, on się tych bombek boi.
Lżej!
Było lżej.
No to jeszcze lżej.
To lżej niż, niż lżej.
Tę moc, masz tę moc.
No.
Pierdzisz całą
Jest.
No.
noc.
No, w dziesięciu.
No i pięknie.
No i tak powinien Koza zrobić, dziesięciu.
<laughs>
I ja wam dziękuję za uwagę. Była, byli ze mną Coolphone, Czarna, Koza,
Me.
Simba i Szklany.
Byłem.
Dzięki, do usłyszenia. Cześć.